Siemano wszystkim, witam serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w F jeden Tryb Kariery. Grand Prix Belgii, nowy bolid Williams F jeden. Zobaczymy, co pokaże. Dziesiąte pole startowe. Miejmy nadzieję, że uda się coś uczknąć. Williams, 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 proszę cię, proszę cię. Bądź dobrym bolidem, daj mi punkty swe. Fernando Alonso. Jest. Strzała. Pastor piętnasty. Jest ciekawie, no. Dobrze, pokażę, co tu mnie stać. Cztery światła, pięć i poszli. Przede mną Romain Grosjean, obok Nico Hülkenberg. O, ale kurwa, poszedł baton jak strzała. No ja też trochę poszedłem. Tak jest, Mateusz już na siódmej pozycji, ale żebym wyprzedził. A teraz bogacona i wchodzę w podmuch. Skurwysyny. Prędkości. Więcej prędkości. Ziemi. Co za szkop? Obrócił się. Ups, S M S przyszedł. Żółta flaga. Może safety car. Tylko jedenaście okrążeń w tym Grand Prix, gdyż tor jest bardzo długi. <laughs> Vettel się mnie wywrócił. Dobrze mu tak. Nie lubię go. Kto go nie lubi, łapka w górę. Kto go lubi, też łapka w górę. <laughs> Oj, podsterowność. Ale już trochę lepiej moim zdaniem. Czwarte miejsce. Z dziesiątego pola. Trochę stabilniejszy bardziej ten bolid, ale jednak dalej ma braki. To nie jest jednak jeszcze topowy bolid, ale jak taka oferta przyszła, no to zmieniłem zespół. Sądzę, że będzie troszeczkę ciekawiej, będę wyżej jechał, z lepszymi przeciwnikami walczył, a nie z jakimiś szmaciarzami słabymi typu, nie wiem, Bianchi czy Pix z takimi słabymi. Teraz walczę z jakimiś lepszymi, nie? Valtteriego Bottasa niestety wywaliłem. Ej, ciekawe, kiedy wyjdzie w ogóle gra F jeden dwa tysiące czternaście, bo czekam na to. Ale od razu trenił. Ło, to jest pewne na sto procent. Bo w tą grą chyba z cztery miesiące po premierze dopiero się ogarnąłem. Ale tam chcę od początku masterować, ostro trenować. Ej, mam ogólnie ich tempo. Nie wiem, co ja w kwalach odwaliłem.
No, no może nie mam ich tempa, ale no nie są bardzo szybcy, no. Mercedesy się wyprzedzają, iskry, oj, ta grafika jest piękna. Rosberg wyprzedził Hamiltona. Walczą między sobą ostro, tak samo jak w Monako. I będzie, wpadło mi coś do oka. Wow! Złapałem podsterowność. Coś trochę dogoniłem, ale przez tą walkę. Tak to mi znowu uciekną. Wow. A za następny Grand Prix chyba Singapur. Ten tor może mi się podobać. Może być jak w Monako. Monako był dobry wynik. Tylko tam w Singapurze opony, opony. Jeszcze raz opony. Ups. Trzymam się ich. Nieźle. Choć Webber mnie dogania. No Red Bull, a Williams, ale sorry, na legendzie to jest jednak jeszcze trochę różnica. Ale patrzcie jak ten Hamilton nie poddaje się, teraz on wyprzedza. Jak ze sobą walczą. Ładnie, ładnie, Niemiec z Anglikiem. Czy tak będzie też na Mistrzostwach Świata, na zbliżających się? Oj, trochę zrzuciło. Straciłem przez to. Chciałbym do strefy dojechać D R S za nimi, ale chyba nie uda mi się to. Kimi wyprzedził Marka Webbera. Ładnie, ładnie, place'y się robią, widzę. Lotus silny. Kimi ten tor lubi, wygrał chyba tu pięć siedem Grand Prix, więc próbuję za nimi się złapać. Jestem coraz bliżej Mercedesów. Ogólnie dziękuję za te wszystkie łapki. Re-, jak ostatnie rekordy były. Tu tracę, tu tracę, to widać.
Nie możemy dać mu się przyblokować. Musisz go wyprzedzić.
Drugi sektor to jest przyczepność, trakcja, którego brakuje. Williamsowi też mam ustawienia pod prostą bardziej, więc... O! Chociaż oponki tutaj nie są problemem. Ostatnio nie mogę zdobyć punktu, nie mogę, nie mam punktów w ostatnim Grand Prix, więc zmieniłem zespół na... Dostałem ofertę, więc zaakceptowałem i jestem w Williamsie. Tutaj mi uciekli.
Masz dobrą trasę okrążeń.
Dalej, dalej, dalej. Nogi gadżeta. Jak najpłynniej w tych zakrętach, zobaczcie, cyk.
A Mercedesy jak się żrą. Ach, wtedy Alonso sobie jedzie i ma wyrąbane wszystko. Dobrze, wszyscy walczą. Dzięki temu mogę tak wysoko się utrzymać. No, no, bo już zobacz, jakie ma tempo Fernando. Idzie takim tempem, jeden czterdzieści dziewięć to ja w kwalach robiłem. Trochę ten bolid podsterowny. A Mercedesy dalej się wymieniają pozycjami. Rosberg, Hamilton, Hamilton, Rosberg, Rosberg, Hamilton. Cały czas.
Go obserwować.
Co za walka. Ten tor, no ostatnio Węgry to żem pojechał słabiutko. Trzeba się powoli przygotować też do Pro League F jeden Poland. Powrócić, bo wiem, że tęsknią za mną chłopaki. Ostatnio wygrał Kimster. Pocisnął ostro z taktyką. Niestety Mercedes mało punktów zdobył, bo dwa punkciki tylko. Ale spokojnie, my to z Patrykiem nadrobimy. O, teraz dobrze przejechałem.
To jest Hamilton, wyprzedź go.
Zjadę na następnym. Miękkie mi dobrze trzymają jeszcze. Hamilton wolniejszy troszeczkę był od Rosberga. Żaden nie zjeżdża.
Okno boksu jest otwarte, zjedź w tym okrążeniu.
Wiem. Zaraz zjeżdżam. Uciekają mi skubańcy.
Opony podstawowe zamknięte.
Ale znowu będzie Hamilton atakował Rosberga, bo będzie miał D R S.
Boksu.
O, rekordowe okrążenie. Moje. Znowu będzie walka i znowu stracą przez to i znowu ja będę bliżej. Ale uciekli mi. I znowu Hamilton Rosberga. Masakra. Dwie sekundy. Co jest? Fernando już jest daleko. Ale Williams, Williams, Mateusza Fułka na czwartej po-, na czwartej pozycji. Co on robi tym bolidem? Poziom legenda. Williams F jeden Racing Team. Ciśnie ostro.
Na krawędzi, całe życie na krawędzi, lat się. Uuu. <laughs> Takim bolidem tak trzeba, no. Jest lepszy, to trzeba przyznać, no. Nie mam walki w ogóle z nim z tyłem tak za bardzo. Może to też kwestia toru.
Nie zapomnij zjechać do boksu po
Ale czuję lepiej, czuję się lepiej w tym bolidzie. Że na przykład taki Webber nie może mnie dogonić, czy Raikkonen. Potrafię nawet tempo wytrzymać trochę Rosberga i Hamiltona, choć teraz trochę mi uciekają. Ale fajny bolid, czuję, że z nim będę mógł coś tam zdziałać, może jakieś zwycięstwo, nie no, żartuję. Jakieś wysokie miejsca jak te teraz chciałbym utrzymać. Zjazd do boksów. Pit stop. Szybki, trzy jeden.
Przy wyjeździe z boksu jest mały korek. Uważaj, kiedy będziesz wracać na tor.
O, nikt mnie nie przyblokował na szczęście. Jest dobrze.
Nie możesz już wjechać do boksu, więc dbaj o opony.
I gaz. Rosberg. Raikkonen, ciągle te same osoby. Zobaczymy, czy jak Rosberg wcześniej zjechał, będzie miał przewagę opon świeżych, czy ktoś nie przyblokuje go.
Przed nami ma trzy sekundy przewagi.
Dobrze, blokuje go ktoś. A ja sam się kompromituję. Tam walczy ostro Rosberg. Cisnę ile mogę teraz, żeby go dogonić trochę. O, jest ostro blokowany. Stracił ile? dziewięćdziesiątych w drugim sektorze, ale już wyprzedza. Tak mi się wydaje, że wyprzedził już, tak.
Sugerujemy mieszankę drugą. Mieszanka druga.
Gutierreza, no, Sauber.
Jesteśmy w tej chwili w komfortowej sytuacji.
Sauber taki wolny? Hülkenberg tam wysoko był. Ciekawe, jak tam idzie walka Hamilton kontra...
Nasze dane wskazują, że bolid przed tobą jedzie w trybie oszczędzania paliwa.
Jego czasy będą nieco niższe niż normalnie.
I znowu walka dalej będzie. Rosberg, Hamilton. Masakra. Teraz przed nami Grand Prix Kanady. Zobaczymy, co będzie. Myślę, że będzie nieźle. Lotusy mogą być silne. Oby były, bo ja jestem, lubię Lotusy ogólnie, szczerze wam powiem. Jakby tam Pastor czy Roman dobrze pojechali, to bym był very happy. Oczywiście A O R muszę też się naszykować. Trzeba coś pokazać znowu, że Polak potrafi, a nie, że tylko zagraniczni kierowcy są dobrzy. Uciekały mi te Mercedesy, no, no jestem szybki jak oni. Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Uuu, coś dzieje. Webber jak ciśnie. Oj, Webber się wnerwił. Będzie mnie cisnął zaraz. Rura. jeden pięćdziesiąt jeden sześćset. Już koniec, całe dwie sekundy przewagi. Niedobrze. Ale podkręcili tempo skubańce. Boję się. I ja jego. Będzie walka jak nic. Myślałem, że dowiozę tę czwartą pozycję i dwanaście punktów. A tu mogę się zdziwić. Niestety mogę mieć końcówkę, będzie ciekawa, czuję to. A Mercedesy dalej walczą, ale już mi uciekły na ponad cztery sekundy. Wow! Co to było? Za szeroko. Na twardych nie mam tempa. Lżejszy niby bolid, ale bolid jakiś jest mułowaty bardzo. Cała szerokość toru. Wykorzystuję tym bolidem całą szerokość. Za długo.
czterdziesty za mną Mark Webber. Już się będzie mnie atakował zaraz. Oj, Australijczyk, Kangur, który już nie jeździ. Jeździ w Porsche. Le Mans. I będzie trzy okrążenia mi cisnął jeszcze. Jak zawsze. Jak zawsze ktoś musi mnie atakować. A ja się muszę bronić. Wziąłem D R S teraz. Ups. Będę musiał kontrolować paliwo.
Mamy niewiele paliwa. Kontroluj jego poziom przez kilka najbliższych okrążeń.
Teraz patrzcie na to. Będzie atak. Eee... Nie. Jest, udało się obronić. Trochę chamsko, ale... Vettel, a gdzie jest Vettel? O nie. Ja go nie uderzyłem. Nie, wcale. Dzięki temu jest taki spokój. Vettela nie uderzyłem. Wcale. Teraz Węgry są u króla, a jak ja nie cierpię tego toru. Sami widzieliście na ostatnim odcinku kariery, co ja zrobiłem <laughs> na Węgrzech. No szczerze to odwaliłem manianę, słabo pojechałem mega. Przyznaję się bez bicia. Ale teraz już jest lepiej. Ale też już jest za mną Mark Webber. Mark Webber! Australijczyk za Mateuszem Fułkiem, Polakiem. Oj, za późno trochę zahamowałem. <laughs> Moje rekordowe okrążenie, ale tak to nic nie robi dla Australijczyka, gdyż ciągle jest na tarciu na mnie. Jeszcze dogania nas Kimi, ale Kimi już nas nie dogoni, są tylko dwa okrążenia, ale Mark Webber na pewno będzie cały czas atakował, nie odpuści. Póki nie odbierze mi tej czwartej pozycji, tych dwunastu punktów, który tak potrzebuje zespół Williamsa. Mark Webber, Mark Webber, Mark Webber, Mateusz kontra Mark Webber. Cały Kers poszedł. Mark Webber już maksymalna prędkość. Nie, nie teraz. Na razie nie daje rady. Nie ma takiej prędkości na proste jak ja.
Ja mam bardziej na proste niż w drugim sektorze. Da się wyprzedzić, ale jest ciężko, bym musiał popełnić błąd. A ja się staram tego nie robić. Dla was to dla widzów. Skoncentrowałem bardzo. Próbuję idealne okrążenia. Cały, cały czas na krawędzi jadę, zobaczcie. Jak najszerzej. Do trójeczki. Uuu, to już była mega krawędź, a to się wytnie. Tu też już jest krawędź. I znowu. Australijczyk. O, teraz będzie atakował ostro. I jak blisko mnie jest. Wystraszył się. I? Moje rekordowe. Co za czasy. Skąd biorą tempo? Ostatnie okrążenie. Grand Prix Belgii. Pierwsze w wykonaniu moim w Williamsie. Co z Williams? Fajny bolid, naprawdę nie jest zły. Nie wiem, jak ten debil Maldonado może nie zdobywać nim punktów. Ale muszę się obronić. Znowu się broni. Mark Webber. Nie ma prędkości, on nie ma prędkości. Patrzcie. Albo i ma! Albo i ma! Ależ walka. Koło w koło z komputerem da się też. Aj, odpuścił chłopak. Też trochę ostro zagrałem, ale...
Dobrze ci idzie. Zaczyna nam się wieść. Jesteśmy o cztery miejsca wyżej niż przewidywaliśmy.
Wiem, dziękuję dla inżyniera za miłe słowa, że dobrze nam idzie. Nam idzie? Już jest końcówka. Uff. Ależ walka z tamtym kangurem. Dużo punktów, piękne punkty będą. Potrzebuję tych punktów jak po tych dwóch Grand Prix. Bez punktów takie dwanaście to gitarowo. Naprawdę będę happy. Skończył już Fernando Alonso. Zaraz za nim będą dwa Mercedesy, potem chyba ja i Mark Webber. Lewy zakręt, ostatni skręt. Tak jest. Uff. Dobry, dobry Grand Prix.
Gratulacje, zasłużone czwarte miejsce.
Jest czwarte miejsce! Piąty Red Bull, szósty Lotus, dwa Sauber, jedenasty i dziewiąty. A gdzie jest mój kolega? Sebastian trzynasty, czternasty Felipe.
Przesunąłeś się na ósme miejsce w klasyfikacji kierowców.
No swą pozycję w klasyfikacji. Spokojnie mogę na szóstą powalczyć. Pięknie. Brawo. Zespół dumny, ja też dumny. Nareszcie Fuex, czy szczęśliwy zwycięstwa z kolegą. No do Alonso popisowe pole position. Alexpa. To było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, jeśli chcecie więcej F jeden w moim wykonaniu trybu kariery. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.